Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus dla kanału veto. Dzisiaj trochę o wolności. Wolność od czy wolność do i o kryptowalutach i szeroko pojętej technologii blockchain. Jak sama nazwa kanału wskazuje, veto, czyli prawo do zamanifestowania czegoś, a mając na myśli dokładnie ten kanał, mówimy tutaj o wolności, szeroko pojętej wolności osobistej i również tej ekonomicznej. Ja zajmuję się kryptowalutami. Tomek Rozmus reprezentuje Tokeneo, grupę produktów kryptowalutowych i na tym kanale poprowadzę kilka odcinków dotyczących właśnie szeroko pojętej technologii blockchain i skupimy się właśnie tutaj na tej szeroko też rozumianej przez wielu wolności. Wolność od czy wolność do. Wolność do jest błędem syntaktycznym. Nie można być wolnym do, ale można być wolnym od. Można być wolnym na przykład od systemu bankowego, w którym jest w ostatnim czasie coraz bardziej może nieskomplikowany, ale system bankowy, który coraz bardziej chce nas kontrolować, gdzie zarabiamy pieniądze, skąd one do nas trafiają, gdzie je wydajemy, na co je wydajemy, jak duże sumy wydajemy i czy rzeczywiście to się wszystko zgadza z naszymi wcześniejszymi przychodami. Rządy poszczególnych państw próbują nas tutaj sprawdzać i kontrolować nasze finanse i powstały kryptowaluty, które miały być właśnie wolnością od tego skomplikowanego systemu, w którym w tym momencie funkcjonujemy. System w Polsce, każdy wie, jak wygląda system fiskalny. Ludzie na tym bardzo cierpią, płacimy bardzo wysokie podatki i możemy powiedzieć, że my wcale w wolnym kraju nie żyjemy, bo jakaż tu wolność, kiedy nasz oczywiście pan, w rozumieniu państwo, zabiera blisko czy ponad nawet 50% naszych dochodów bezpośrednio i pośrednio w ukrytych podatkach. Czy to jest normalne? Oczywiście, że nie. Kryptowaluty, które miały być też taką wolnością właśnie od takich jarzm czy szponów systemów państw właśnie narodowych, okazują się, że z jednej strony gwarantują nam wolność. Wolność na przykład w przesyle tych pieniędzy pomiędzy jednym walletem a drugim, ale spotykamy oczywiście tutaj coraz więcej praw i obowiązków, które musimy spełnić, a bardziej może obowiązków czy wymogów dotyczących właśnie pokazywania wszystkich danych, skąd wzięliśmy pieniądze na kryptowaluty, czy zarobiliśmy na nich, ile żeśmy zarobili. No i poszczególne państwa w tym momencie wprowadzają podatki albo zakazują w ogóle handlu kryptowalutami, albo wprowadzają podatki, które mają że tak powiem, wymusić na statystycznym Kowalskim płacenie podatków i jak wiele rządów, również nasz, mówi, kryptowaluty, na razie nie mamy definicji kryptowalut, ale jeżeli zarobiłeś, to płać, cwaniaku, podatek od kryptowalut. Tak będzie za niedługo. Podatki w Polsce są na razie, póki co jeszcze na szczęście zamrożone do końca tego roku. Zobaczymy, co będzie później, no ale właśnie kryptowaluty, skupmy się na tej szeroko rozumianej wolności. Kryptowaluty miały być wolne, one nie są, dlatego że teraz próbuje się na nich położyć rękę. Z jednej strony przyznałbym szczerze, biorąc pod uwagę ilość skamów i ilość nadużyć, które są, czy w ostatnim czasie były widoczne właśnie na scenie kryptowalutowej, przydałyby się rzeczywiście przepisy, ale czy one aż są problemem? Nie, one nie są problemem. To właśnie bardzo wysokie podatki są bardzo problematyczne, bo jeżeli nie byłoby tych podatków tak wysokich, byłyby one na przykład powiedzmy 5-10%, to wszyscy by ujawniali, myślę, ochoczo swoje dochody i nie musieliby kombinować. Natomiast jeżeli państwo zabiera ci ponad 50% twoich zarobków, to znaczy, że połowę życia mieszkając na przykład w Polsce, chodząc do pracy, to połowę dnia pracujesz na twojego pana pod tytułem rząd, który ochoczo, z uśmiechem na twarzy zabiera ci te pieniądze i od czasu do czasu próbuje grać takimi pozorami, że on jest tak bardzo dobry ten pan i rozdaje na przykład 500 plus, taką jałmużnę, wstydliwą jałmużnę dla ludzi, którzy zarabiają, zostali najpierw ograbieni. Oczywiście większość tych ludzi jest ograbionych nieświadomo przez państwo, a później państwo hojnie wyciąga do nich dłoń i mówi, jak my jesteśmy wspaniali, dajemy ci teraz, panie Kowalski, 500 złotych na drugie dziecko, teraz już na pierwsze, a jak masz krowę, to dostaniesz 1000 złotych, a na świnie nawet dołożymy ci 100. Zajebiste państwo. O kryptowalutach na kanale Veto, biorąc pod uwagę, zostawiając jakby politykę, bo moglibyśmy tutaj bardzo dużo i długo dyskutować o tym, czy powinny się wprowadzać podatki, jak te podatki powinny wyglądać, jak powinna wyglądać rzeczywiście ta wolność. Skupmy się właśnie na kryptowalutach i pewnej wolności, którą one tutaj próbują wprowadzić, bo kryptowaluty między innymi powstały po to, albo umożliwiają taką funkcję, że możemy ominąć na przykład osoby trzecie, czyli Tutaj w rozumieniu na przykład banki zagroziły kryptowaluty bardzo mocno systemowi bankowemu. No i teraz próbuje się też je jakoś w pewien sposób okiełzać, dlatego no, że bankom również to nie na rękę, bo tracą w tym momencie klientów. Nie tak dawno Facebook ogłosił wprowadzenie swojej kryptowaluty płatniczej wprawdzie, takiego stablecoina, ale również banki i rządy narodowe podniosły larum, bo Facebook mógłby być bankiem, który ma ponad 2,5 miliarda klientów, bo tyle klientów ma w tym momencie Facebook, który wie, jakie związki zawieramy, kiedy urodziliśmy się, do jakiej szkoły żeśmy chodzili, z kim się spotykamy, co lubimy, wie wszystko o tym, gdzie jeździmy na wakacje, gdzie się przemieszczamy. No i teraz jeszcze chciałby Facebook kontrolować nasze finanse poprzez właśnie kryptowalutę Libra. Ja akurat nie mam nic przeciwko, bo jeżeli używasz chociażby Facebooka, to również jesteś kontrolowany i Facebook wie o tobie wszystko, więc poniekąd zgodziłeś się na to. Ale teraz pytanie odwróćmy, czy rzeczywiście kryptowaluty poza tą funkcją taką wolnościową, które miały zapewnić, czy kryptowaluty są na przykład dobrą inwestycję, bo oczywiście cena bitcoina w tym roku już urosła ponad 300% z okolic 3000 dolarów do ponad 10 tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Państwa pozwalają sobie na dodruk, niekontrolowany wręcz dodruk pieniędzy na poczet właśnie łatania jakichś dziur budżetowych, na poczet właśnie finansowania zadłużenia. Utrzymuje się gospodarkę sztucznie, sztucznym pieniądzem, natomiast kryptowaluty są pieniędzmi, które mają zdefiniowaną ilość. I na przykład skupiając się na samym bitcoinie, wiemy, ile tego bitcoina będzie, docelowo ma być nie więcej niż 21 milionów sztuk. No i tutaj przechodząc jakby dalej, skupiając się właśnie na inwestycjach i skupiając się właśnie na lokacji swoich oszczędności, możemy odpowiedzieć sobie na pytanie, co gwarantuje nam większą wolność i większą swobodę? Inwestycja w kryptowaluty, akcje czy może nieruchomości. Wiem, że w Polsce nie tak dawno panował i panuje do tej pory bardzo duży trend inwestowania właśnie w nieruchomości, robienie tak zwanych flipów, wynajmowanie jednego dużego mieszkania, dzielenie je na trzy, wynajmowanie na pokoje. Więc cała ta machina tych nieruchomości, czego boomu została uruchomiona. Bardzo dużo mieszkań się wciąż buduje, ceny nieruchomości idą bardzo w górę. Znowu na giełdach akcje są bardzo mocno napompowane, bardzo dużo kosztują. No i pytanie jest teraz, co my mamy zrobić z pieniędzmi? Jedni mówią, będzie za niedługo bardzo duży krach, bo takiego krachu nie było, a od czasu do czasu cyklicznie one występują. Średnio występowały dawniej takie mocniejsze, powiedzmy może nie krachy, ale korekty co 4 lata, co 8 lat. Natomiast od 2008 roku mówi się, że nie było większych obsunięć. Były takie obsunięcia na przełomie właśnie 2014-2015 na rynkach, ale krachu jakiegoś szczególnego tutaj nie było. Ja Was dzisiaj chciałem zaprosić, pomijając właśnie ten długi wstęp odnośnie samej wolności, charakterystyki tego kanału, chciałem Was zaprosić na analizę bardzo dobrego artykułu, który znajduje się na stronach Tokeneo News, największego serwisu poświęconego, polskiego serwisu poświęconego kryptowalutom. Kryptowaluty, akcje, nieruchomości, który rynek jest bardziej ryzykowny. Ten artykuł pojawił się dokładnie 14 sierpnia na łamach tokeneo.news. Bardzo dokładny opisany problem, co jest bardziej ryzykowne i jak się powinny, czy mogą zachować w najbliższym czasie właśnie rynki finansowe i czy idąc właśnie w kierunku inwestycji, szeroko pojętych inwestycji, bo możemy inwestować w różne walory. Chcemy odpowiedzieć sobie na pytanie tutaj, czy kryptowaluty mogą być właśnie taką alternatywą na inwestycje. Opiszmy w takim razie tutaj obecną sytuację. Rynek krypto jest dla niektórych alternatywą i jest tutaj alternatywą dla chociażby rynku giełdowego czy dla rynku nieruchomości. I bardzo ciekawa rzecz, która ostatnio się wydarzyła, to doszło do obniżenia stóp procentowych przez tutaj rezerwy federalne i Fed w Stanach obniża o 25 punktów bazowych do 2,25% stopę procentową, a w tym czasie Bitcoin poszedł do góry o około 10%, czyli próbuje się zrobić taniego pieniądza. Takie akurat działania są zazwyczaj brane przez tutaj systemy, czy może instytucje odpowiedzialne właśnie za finanse w danym kraju. To są narzędzia, czy obniżanie tych stóp procentowych są to narzędzia, które stosuje się w momencie, gdy chce się podgrzać troszeczkę gospodarkę, próbuje się zrobić taniego pieniądza, żeby on znowu trafił na rynek. Natomiast ten tani pieniądz, prowadząc taką politykę od dłuższego czasu, można narobić sobie wiele krzywd i myślę, że w tym momencie właśnie tak się stało w tym momencie na rynku, dlatego że w tym momencie stopy procentowe w ogóle od wielu lat one są utrzymywane na takich historycznych minimach. Mamy firmy z jednej strony mają dostęp do tanich pieniędzy, ale okazało się, że w tym momencie te tanie pieniądze są bardzo chętnie brane przez na przykład firmy amerykańskie, które są oczywiście notowane na światowych rynkach, a największymi rynkami oczywiście giełdowymi są to rynki amerykańskie. I okazuje się, że ten tani pieniądz z jednej strony zadziałał, dlatego że Amerykanie poszli rzeczywiście po te tanie pieniądze do banków, wzięli pożyczki i w tym momencie zadłużenie amerykańskich przedsiębiorstw wynosi już blisko 47% PKB, czyli jest najwyższy w historii. No i okazuje się, że na co te firmy brały te pożyczki. No i firmy brały te pożyczki między innymi po to, żeby, słuchajcie, skupić z rynku swoje własne akcje. No bo wiadomo, że emitent, czyli firma, która emituje akcje na rynku, na rynek giełdowy, emituje po to, żeby pozyskać kapitał na swój własny rozwój, ale ma zobowiązania wobec inwestorów, bo kupując, ty jakbyś kupił na przykład jedną akcję Apple, to już jesteś współudziałowcem tej firmy, bo jedna akcja to jest jakaś tam cząstka firmy Apple. Jeżeli twój kolega w tym momencie kupuje telefon firmy Apple, to jest również twoim klientem. Ty możesz każdemu użytkownikowi, który posiada jakikolwiek sprzęt firmy Apple, możesz powiedzieć, mając oczywiście jedną akcję, wy wszyscy jesteście moimi klientami, bo ja mam część tej firmy, na część tej akcji przypada mi jakaś tam dywidenda, część tego zysku. No i firmy, jak miały dostęp do tanich pieniędzy, to brały te pieniądze i skupowały, słuchajcie, akcje kupowały akcje z giełd, odkupywały akcje własne. I firmy stały się w tym momencie, nie było tak do tej pory w historii, największymi posiadaczami właśnie akcji własnych. I w latach 2007-2016, a wiemy, że w 2008 roku był ten kryzys Nastąpił wykup akcji przez 461 spółek notowanych na S&P 500 za blisko 4 biliony dolarów, czyli 54% całkowitych zysków firmy poświęciły na wykup tych akcji. Zwróćcie uwagę, zadłużenie tych firm bardzo wzrasta. Natomiast wykup tych akcji wypacza kondycję firmy, ponieważ podnosi zyski na akcje, jeśli nawet w rzeczywistości zyski korporacyjne spadły, czyli dochodzi do absurdalnych sytuacji. Firma bierze pożyczkę, czyli zadłuża się, kupuje oczywiście z rynku własne akcje, zaburza to oczywiście, czy wypacza kondycję finansową firmy, podnosząc zysk właśnie na jedną akcję. Cena akcji idzie do góry, no bo oczywiście wzbudzony popyt powoduje, że ceny akcji idą do góry. Przedsiębiorstwo może wcale nie zarabiać, a cena akcji będzie szła do góry, czyli wycena firmy będzie szła cały czas do góry. I doszło do, jest to pewnego rodzaju, właśnie uważa się, jest to pewnego rodzaju legalna forma manipulacji na rynku. Legalna forma manipulacji na rynku. I doszło do bardzo dużego w tym momencie absurdu, że firmy amerykańskie nigdy tak wcześniej nie były zadłużone jak w tym momencie. Wycena akcji jest przeogromna, chociaż te firmy niekoniecznie generują zyski, ale oczywiście te pieniądze będą musiały prędzej czy później oddać. Mogło się okazać tak, że firma wzięła pożyczkę powiedzmy w roku 2012, skupiła w tym roku bardzo dużą część akcji, te akcje poszły bardzo w tym momencie do góry, mają dalej kredyt, spłacają część tego kredytu poprzez rzucenie z powrotem tych akcji na części tylko akcji, które dużo wzrosły na rynek i mogą spłacić sobie same zadłużenie. Co to może spowodować? Może spowodować realizację części zysków tych akcji, czyli bardzo duże spadki na rynkach, na światowych rynkach, na światowych indeksach. No i teraz pytanie. Te rynki, one były rzeczywiście sztucznie manipulowane. To nie był naturalny wzrost. Państwa dotowały ten wykup poprzez właśnie produkcję taniego pieniądza. Zadłużenie poszczególnych państw również było finansowane przez podaż pieniądza. Natomiast kryptowalut nie można sobie od tak stworzyć, czy na przykład bitcoina nie można sobie od tak wykopać. Jest jakiś algorytm, który ustala oczywiście dostępną liczbę i maksymalna liczba, bo wciąż możemy kopać bitcoina, maksymalna liczba tych bitcoinów sięgnie 21 milionów sztuk. I różnica między kryptowalutami a walutami właśnie fiducjarnymi polega na tym, że podaż jest jasno z góry określona. To też skłania nas do pewnego rodzaju przemyśleń. I teraz pytanie jest już tutaj, mógłbym jeszcze dużo powiedzieć o rynku nieruchomości, bo rynek nieruchomości przez to jest też napchany. Tanie kredyty powodowały to, że bardzo chętnie przedsiębiorcy je brali, budowali mieszkania.
Ludzie, którzy brali, również chcieli zakupić te mieszkania, brali pożyczki, tanie pożyczki, ceny mieszkań cały czas rosną, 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 rosną i na przykład dochodzi do absurdów na takich rynkach jak w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, a szczególnie Australia i Nowa Zelandia, gdzie rynek jest naprawdę już mega przewartościowany, gdyż ceny nieruchomości osiągnęły wielokrotność średniego dochodu. Czyli statystyczny student, który kończy uczelnię i idąc na pierwszy jakiś etat, nie jest w stanie kupić takiego mieszkania. On nawet nie jest w stanie wziąć kredytu na 60 lat za mieszkanie w Oakland, które kosztuje średnio 800 tysięcy dolarów. Nie ma kredytów na 60 lat, nie, są kredyty na 30, na 25. Więc kiedy ten student spłaci to mieszkanie? Czy ceny nieruchomości są normalne? Nie są normalne, muszą oczywiście upaść. Więc cała centralna, sterowana gospodarka na świecie, prędzej czy później ona się musi oczyścić. Pytanie jest teraz, czy kryptowaluty, które są tak bardzo wolnościowe w rozumieniu i posiadania, i przesyłania, pozbawione powiedzmy jeszcze kontroli trzecich osób, czyli jakichś instytucji na przykład państwowych, czy one rzeczywiście zyskają w najbliższym czasie, kiedy również spodziewam się, że może nie będzie jakiegoś strasznego, strasznie wielkiego krachu, ale będzie duże obsunięcie czy duża korekta na rynkach finansowych. I pytanie jest teraz, czy kryptowaluty albo być może inne waluty fiducjarne mogą na tym zyskać. Jeżeli coś ma zyskać i ma się powiedzmy ten rynek w Australii, w Nowej Zelandii nieruchomościowy oczyścić, to ludzie będą w popłochu sprzedawali swoje mieszkania w momencie, to pójdzie na pewno lawinowo i będą chcieli gdzieś te pieniądze może bezpiecznie ulokować. I czy ulokują je na rynkach finansowych, na przykład zainwestują w akcje. Nie myślę, żeby uciekały w akcje, dlatego że ludzie bardzo często nie rozumieją modelu, kiedy akcje spadają i należy je kupować. Ludzie jak panikują, to panikują naraz wszyscy. I również rynek finansowy nie będzie, jeżeli rynek nieruchomościowy się zapadnie, to tradycyjny rynek finansowy w rozumieniu akcji, obligacji, one nie będą atrakcyjnymi rynkami. W momencie, kiedy powiedzmy tradycyjny rynek się załamie, czyli indeksy zaczną lecieć na łeb, na szyję, może to pociągnąć na przykład również nieruchomości, wywołać falę takiej paniki. I teraz, czy nastąpi przepływ tego kapitału na rzecz kryptowalut? Uważam, że tak. Wiele przypadków już tak pokazało, chociażby słynny przypadek Wenezueli, w Argentynie, w Iranie, gdzie szalejąca inflacja powodowała, że ludzie kupowali kryptowaluty, głównie bitcoina, ale również jeżeli nie mieli dostępu do bitcoina, kupowali nawet wirtualne złoto, bo to im dawało gwarancję przetrzymania pieniędzy w bezpiecznych miejscach i uchronienie ich przed inflacją, bardzo dużą inflacją. Więc kryptowaluty moim zdaniem odegrają bardzo dużą rolę właśnie przy następnych ruchach spadkowych na rynku chociażby nieruchomości, czy też na rynku właśnie, na rynkach finansowych, w rozumieniu tutaj mam na myśli giełdy tradycyjne, giełdy, na których handluje się papierami wartościowymi, takimi chociażby jak akcje. Natomiast kontrakty, nie kontrakty, tylko kryptowaluty wydają się dosyć ryzykownym posunięciem inwestycyjnym, bo one bardzo fluktuują. Bitcoin przyzwyczaił nas do skoków 5, 10, 15% na sesji, ale wbrew pozorom stopa zwrotu z Bitcoina jest od początku jego historii jest zdecydowanie większa niż tutaj na innych walorach, które właśnie tradycyjne rynki oferują. I obala to tezę, że rynek kryptowalutowy jest szalenie niebezpieczny. On nie jest niebezpieczny dla tych, którzy oczywiście wiedzą, co na tym rynku robią. Zapraszam Was szczególnie do przestudiowania raz jeszcze tego artykułu, który prezentujemy na Tokeneo News. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie go i jeżeli będziecie chcieli więcej materiałów dotyczących samego rynku kryptowalutowego, czekam na Wasze komentarze poniżej. Dla kanału veto Tomek Rozmus, Tokeneo, Tokeneo News. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.